Poranek Radia Republika.
No i jesteśmy, jest szósta czterdzieści.
I jest godzina szósta czterdzieści. To właśnie, proszę Państwa, a na dobrej polskiej fali kolejny gość, pan Piotr Grzybowski, publicysta, między innymi związany z tygodnikiem Niedziela. Halo, dzień dobry.
Kłaniam się, dzień dobry Państwu.
Witamy i pytamy właśnie o komentarze, ale także o wrażenia pańskie, opinii publicznej także po Radzie Bezpieczeństwa Narodowego. No, doszło do niej przede wszystkim dlatego, jak podkreślał prezydent, że za mało było informacji na temat takich kluczowych informacji, przypomnijmy, wymienianych pomiędzy dwoma najważniejszymi ośrodkami, rządem i Pałacem Prezydenckim, w kwestii pożyczek kredytu na zbrojenie SAFE, ale także informacji wokół Włodzimierza Czarzastego. Tu ogromna awantura, Donald Tusk, który twierdzi, że to wręcz ustawka i polityczny ring, który ustanowił Karol Nawrocki, prezydent, nawiązując do jego zresztą hobby. Jak to wygląda już po tym spotkaniu? Ono było wyjątkowo długie, no ale Donald, Donald Tusk je wcześniej opuścił.
To prawda, ale ja, ja myślę, że, że ponieważ pan prezydent i ma i, nie, nie, i niewiele, i zarazem też z drugiej strony trochę ma jednak możliwości takich działań taktycznych w polityce, no to było jedno z kilku kluczowych. Rada Bezpieczeństwa to jest takie bezpieczne dla prezydenta miejsce, takie bezpieczne gremium, kiedy on przede wszystkim decyduje, że chce zwołać, po drugie przewodzi temu gremium, po trzecie wyznacza tematykę, na, na którą chce, chce poruszyć, jednocześnie daje w tej tematyce opinii publicznej jasno znać, co jest najważniejsze, jakie są tematy kluczowe. No i tu faktycznie wybrał trzy. Dobrze, że trzy, że ta rada też w tematyce nie rozciągnęła się na jakieś tam dwanaście czy szesnaście ważnych kwestii. Pewnie gdzieś były w didaskaliach czy w jakichś tam kwestiach związanych szersze odpowiedzi niektórych polityków, pewnie nie wszystkich, ale te trzy wybrał. Oczywiście SAFE to jest temat, który rozpala z różnych względów. Znaczy po pierwsze taki temat, który już żeśmy trenowali w Funduszu Odbudowy, w planie odbudowy, prawda, do którego żeśmy się szykowali, już niemal był podpisany, już pani von der Leyen była w asyście prezydenta, wówczas Dudy, premiera Morawieckiego, ściskali się i tak dalej, po czym wróciła i okazało się, że kamienie milowe, zresztą, które niewypełnione, tak, i tych kamieni tam było całe mnóstwo, to jest takie domino, prawda, to jest taki taki zachodnioeuropejski wariant matrioszki, prawda, czyli jak kamień zrobimy, to ale, prawda, to jest tak, ale, prawda, zrobiliście to ale jeszcze.
<laughs> Niewypełnione. Mhm. Zje nas kolejna matrioszka. No właśnie, przy okazji tego programu SAFE rzeczywiście wiele pytań, które stawiał prezydent, między innymi, no jak będziemy tę pożyczkę spłacać, gdzie wydamy te pieniądze i czy te pieniądze w ogóle do Polski dotrą, bo tam jest również mechanizm warunkowości, który był wcześniej przy K P O, no a tutaj ten mechanizm znamy i wiemy, jak to się skończyło.
No właśnie, i to, to jest To, to prawda, ale ten program ma kilka warstw. Znaczy ten no, nielubiany przez nas, no bo on jest ryzykowny, de facto można wprost powiedzieć, doprowadził do zmiany władzy, czy był jednym z czynników zmiany władzy, czyli program K P O, który właśnie w mechanizmie warunkowości pokazał, jak to nieudolny jest poprzedni rząd i jak to będzie wspaniały następny, prawda? No nie, może nie był, nie wiem czy decydujący, ale myślę, że jednym z decydujących elementów zmiany władzy był ten zachodnio, zachodniofinansowy nacisk, ale ja bym tutaj może aż tak nie przeceniał tych, tych, tych środków, bo ja sobie zawsze trzymam w tylu, w tyle głowy ten rok dwa tysiące jedenasty, kiedy nie było żadnych planów odbudowy, a Silvio Berlusconi wyfrunął ze stanowiska premiera Włoch, no jak pani Angela Merkel, że tak powiem, zawiązała spisek i zmusiła go do tego, a właśnie przyczyną było niewzięcie przez Włochy dużego pakietu pomocowego, dużego mm, kredytu. Berlusconi się na to nie zgodził. No i wszystkie siły i środki zostały użyte, żeby Berlusconi przestał, Berlusconi, czyli no premier rządu włoskiego, państwa Europy Zachodniej. Potem mieliśmy Grecję, prawda? Więc jakby tutaj te mechanizmy są oczywiście już stosowane przy okazji najróżniejszych elementy nacisku przede wszystkim przy, przy, przy różnego rodzaju wydarzeniach, ale główną rzeczą tutaj jest, na co te pieniądze będą wydane i faktycznie czy te pieniądze zastąpią tą, tą, ten budżet modernizacji, Fundusz Modernizacji Sił Zbrojnych, który jest naszym krajowym. To jest pytanie zasadnicze, czy my w ogóle na uzbrojenia powinniśmy korzystać, finansować się w zewnętrznych podmiotach, bo tak de facto będzie w zewnętrznych podmiotach finansowych, bankach czy funduszach, które będą, będą źródłem, źródłem tych pieniędzy. To jest dru- druga rzecz, zasadnicze pytanie. A trzecie to jest to, czy my mamy możliwość w ogóle utylizacji tych pieniędzy i w jakim zakresie, bo pytanie, które pani redaktor postawiła, że będą z tego korzystali inni, no nasze możliwości produkcji uzbrojenia, jakbyśmy przeszli przez, no może szczegółowo nie ma na to czasu, ale niektóre podstawowe sektory, a zacznę przede wszystkim od produkcji prochu. To, to, to jest rzecz, która po prostu no, resztki włosów na głowie stawia, że my nie mamy, nie mamy, to trzeba jasno powiedzieć, żadnego zakładu, który jest w stanie produkować ten niskocelulozowy, ten, który jest dzisiaj potrzebny do tej słynnej amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, zakładu, zakładu, który jest w stanie to robić.
Mhm.
Tak? Mają Niemcy, mają Czesi, mają, prawda, gigantyczny,
No właśnie.
No właśnie.
gigantyczną produkcję, a my nie.
To, to też jakoś pokazuje, jak, jaka jest realność tych planów półmilionowej armii.
Ale to jeszcze wejdę tylko z tym w słowo panom, ponieważ minister Kosiniak-Kamysz powiedział w ten sposób, odpowiedzialny szef Ministerstwa Obrony Narodowej, że no owszem, Te pieniądze zostaną w Polsce, on przez cały czas tak zapewnia, większość tych pieniędzy zostanie w Polsce, ale on tak tłumaczy w ten sposób. Są firmy polskie i są firmy, które działają w Polsce. Oczywiście właściciel jest nawet zagraniczny, to nic takiego, bo pieniądze i tak zostaną u polskiego pracownika, który tutaj zarobi. No nie do końca tak to wygląda, bo pieniądze, jeżeli firma jest powiedzmy Rammstein Polska, czyli niemiecka, ale działa, produkuje w Polsce, no to jednak znaczna część pieniędzy trafi do Niemiec.
No to pewnie zależałoby, zależałoby od tego, jakby te umowy będą podpisane. Te umowy mogłyby zawierać oczywiście jakiś offset, mogłyby zawierać jakieś inwestycje, prawda, mogłyby wymusić, prawda, do, do tego. No, przepływ kapitału w jakimś sensie powinien być też pod kontrolą państwa w zakresie mm, produkcji zbrojeniowej, no bo to nie jest produkcja gwoździ czy jogurtów, to, to jest oczywiste. No, wiąże się to z tym, że mamy problem, cały czas uważam, że mamy problem z kompetencjami decydentów, jeżeli chodzi o obronność. Ja przywołuję, zresztą będę za chwilkę ponownie pisał tekst taki o polskiej armii, bo wracamy do roku osiemdziesiątego dziewiątego. Przypomnę, wówczas mieliśmy prawie piętnaście dywizji, dzisiaj wracamy do tego, prawda, czyli żeśmy zrobili pętlę trzydzieści sześć trzydzieści siedem lat po to, żeby dojść do tego samego, do tych samych wniosków, z których żeśmy wyszli jako, jako bazy, powiedzmy, która jest zła po komunie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ten kapitał zachodni wszedł do, do Polski, bo mamy i, i to, ten, ten, tą grupę głównie chyba nie Rammstein, tylko Rheinmetall, którą pani redaktor chciała powołać.
Tak, Rheinmetall, oczywiście.
Czy mamy Airbusa, to jest też konsorcjum niemiecko, niemiecko-francusko-hiszpańskie, jak dobrze pamiętam, prawda? Mamy, mamy General Electric, który jest, czy mamy no, dostawców, którzy są dla, dla, dla Amerykanów produkujący, mamy kompetencje. Przemysł zbrojeniowy to jest rzecz poważna, nie tylko z uwagi na to, że zapewnia bezpieczeństwo <clears throat> tych środków, które są potrzebne do, <clears throat> do, do obrony ojczyzny, ale przede wszystkim to jest zespół ludzi, ludzi naprawdę wykształconych nie tylko w zakresie chemii, tu wspomniałem o prochu, ale w zakresie wysokich technologii, jeżeli chodzi o przemysł, ten, ten Aircraft Division tak zwany, czyli ten przemysł lotniczy, silniki rakietowe, napędy, prawda, wszystkie elementy płatowe.
Ale to przepraszam, to jeśli pan, pan pozwoli, że tutaj w tym momencie wtrącę pytanie, no bo czy te zarzuty, które możemy formułować wobec różnych programów współpracy europejskiej, że to one w niedostatecznym stopniu jakby uwzględniają potrzebę rozwoju naszego własnego przemysłu obronnego, czy ktoś nie może tego odwrócić i powiedzieć, że jeśli chodzi o współpracę z Amerykanami, czy z ich takimi jakimiś, bym powiedział, padawanami zagranicznymi typu Korea Południowa, że tu właściwie zachodzi ten sam mechanizm. Kupujemy, uzależniamy się, technologia jest gdzie indziej, a my jesteśmy ewentualnie podwykonawcą albo po prostu biorcą. Więc właściwie wobec współpracy z naszym największym sojusznikiem też można powiedzieć, że jest dokładnie ten sam punkt krytyczny, co we współpracy powiedzmy z Niemcami.
No, Ale to nawet nie chodzi o tą, o tą warstwę sojuszniczą czy niesojuszniczą, bo tu jest warstwa gospodarcza, to znaczy nawet jeżeli jest sojusznik, no to chce zarobić, no przecież nie da nam czegoś za darmo, więc kupno nawet licencji. Mieliśmy takie sytuacje, przypomnę chociażby nasze, nasze kraby czy armatohaubice, prawda, które kiedyś miały być produkowane na podwoziu, na tym podwoziu gąsienicowym polskim. I okazało się, że trzeba zwiększyć oś, nie możemy dołożyć jedną oś, nie możemy tego zrobić, nie potrafimy wyprodukować czołgu, mówiąc krótko, czyli podwozia tej bazy, żeśmy kupili tą licencję, czy, czy, czy no współpracujemy z Koreańczykami no, z, z, od, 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 od już lat, prawda? Nie mamy dzisiaj w zasadzie własnego przemysłu lotniczego, nie mamy w zasadzie dzisiaj własnego przemysłu yy, też, to przepraszam, już godzina chyba za wczesna, tylko mnie biją. Yy, Natomiast nie mamy przemysłu śmigłowcowego niezależnego, biją
Biją dzwony jakieś.
Kukułka może jakaś.
dzwony, tak. To, to, to jest, to jest jedna rzecz. A przypomnę, że w latach osiemdziesiątych nie chodzi o wy, wy, wybielanie komun, komuny, ale w latach osiemdziesiątych mieliśmy fantastyczny zespół naukowców wojskowych, Wojskowa Akademia Techniczna, gdzie nie tylko byliśmy światowym liderem w produkcji chociażby laserów rubinowych, prawda, czy helowych, wykorzystanie także ich do całego sektora przemysłu cywilnego, no ale byliśmy blisko skonstruowania własnej broni jądrowej, to też warto przypominać, prawda, więc to są, to są rzeczy, do których trzeba zbudować zespół ludzi kompetentnych i to się buduje latami.
No ale mamy na przykład świetne firmy w Trójmieście, tarcze antydronowe, mamy polskie firmy, które mogłyby śmiało skorzystać z tego czy innego finansowania, a polska armia powinna się zbroić. Natomiast uwaga, nieoficjalnie okazuje się, że te pieniądze w dużej części, właśnie mówiliśmy o tej amunicji piętnaście milimetrów, trafią do Pawła Poncyliusza, znanego pewnie panom, byłego polityka Koalicji Obywatelskiej. No i jak to wygląda?
No, to jest były polityk Prawa i Sprawiedliwości, który w gorącym momencie, ja pamiętam, jestem do dziś chyba pełen podziwu dla, dla tego, co zrobił w dwa tysiące dziesiątym roku. Przecież przypomnijmy, to był rzecznik prasowy w wyborach prezydenckich pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. E, więc, więc
Tak, tak, to był ten słynny sztab wyborczy, gdzie był pan Migalski i pani Kluzik-Rostkowska. To w ogóle najbardziej genialna, że tak powiem,
tak jest, tak jest tam.
No jednak ostatnio kandydował do
inkarnacja polskiej prawicy w dziejach.
Tak.
parlamentu z list Koalicji Obywatelskiej.
To, to prawda, to prawda, ale człowiek, który się kręci wokół zbrojeniówki od lat, no ja też go spotykam przy okazji różnych właśnie i targów zbrojeniowych i w różnych miejscach, które nazywają się, no to się zakręcił, tak, jest tam, jest tam spółka, ale warto popatrzeć.
Mhm. No to się zakręcił.
Ja nawet sobie otworzyłem dzisiaj jakieś tam K R S-y, gdzie on i z kim, nie tylko ten polityk gdzieś tam jest w różnych układach, nazwijmy to nie tylko amunicyjnych, bo to jest, to jest klucz, to znaczy w miarę proste. Ja tego nie rozumiem, dlaczego my tego prochu nie potrafimy, bo to nie jest produkcja bardzo skomplikowana. No trzeba oczywiście nawet może licencję kupić. Mieliśmy ten słynny bydgoski zamek, to też warto byłoby kiedyś prześledzić, kto był, komu zależało, żeby zniszczyć tego czołowego producenta z chyba no stuletnią czy ponad stuletnią tradycją w produkcji amunicji, co się z tym terenem po, po fabrycznym dzieje. No to, to są, to są podstawowe rzeczy, ale proszę Państwa, no jesteśmy w takiej sytuacji, że nie potrafimy zrobić wszystkiego. No i jeżeli mamy jakiś budżet, jeżeli w ogóle chcemy go wziąć, bo to jest pytanie zasadnicze, czy nie możemy inaczej tego finansować w jakiś mądry sposób, z jakichś instrumentów finansowych, przecież to jest dosyć proste do zrobienia, no to zamiast, przepraszam, dwóch czołgów i trzech, trzech armat, nie kupimy trzy razy więcej zestawów ubraniowych, czy po osiem par butów dla żołnierza, bo z kolei buty czy mundury potrafimy produkować, ale też jak, jak powiem, jaskółki ćwierkają, dziwne zakupy są też dotyczące takich podstawowych rzeczy, prawda? Mimo że mamy na przykład dobre, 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 dobrej jakości produkty, jeżeli chodzi o właśnie indywidualne wyposażenie żołnierza, które też jest ważne, prawda? I to ono powinno być powszechne, więc ja cały czas no, mówię, że, że też Państwo o tym, o tym naukowcu, który książkę napisał przed sekundką, wspomnieli. Ja taką generalną bym refleksję do tego jeszcze zrobił. Jest pewnego rodzaju też aura, która pozwala na to, że rodzą się dzisiaj eksperci. No i ci eksperci, niektórzy mają już dwu-, trzyletnie doświadczenie nawet w danej branży. Oni bardzo często wykwitli czy urodzili się po roku dwudziestym drugim i oni są dzisiaj na, na, na piedestale. Oni są dzisiaj brani jako, jako ci naj, najmądrzejsi, prawda? Są zapraszani, są konsultantami i tak dalej. No i no nie, nie czerpie się do, do, do własnych zasobów, które Polska ma.
No właśnie, więc patrzmy, patrzmy na źródła wiedzy. Musimy niestety kończyć naszą rozmowę. Piotr Grzybowski, Tygodnik Niedziela. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie. Kłaniam się.